Zapraszam na film mabicom kropka p l. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam na kanale mabicom. Dziś mam dla Was maskotkę małego aksolotla. Aksolotl wykonany przeze mnie ma siedemnaście bądź osiemnaście centymetrów średnicy, w zależności jak mocno zaciskacie szydełko. Mam tutaj dwa warianty, jeden z takimi mniejszymi uszami, drugi z większymi. Natomiast film będzie opierał się o tych mniejszych uszkach. Te mniejsze uszka bardziej moim zdaniem pasują do niego. Natomiast jeśli będziecie chcieli wykonać takiego z większymi tutaj tymi skrzelami, to na końcu powiem, jak to wykon-, jak to zrobić. Wzór na aksolotla jest mojego autorstwa, także jeśli gdzieś umieścicie maskotkę wykonaną z tego filmiku, będzie mi bardzo miło, jeśli wspomnicie, że, że wzór jest wykonany i stworzony przeze mnie. Do wykonania aksolotla użyję szydełka cztery zero, włóczki Himalaya bądź podobnej w kolorze na ciało. U mnie będzie to taki turkusowy i biały. Biały będzie nam potrzebny tylko na skrzela. Zaczynamy od głównego koloru i mój aksolotl będzie wykonany w całości, czyli głowa, ciało i ogon będą wykonane w całości. Zaczynamy od pętelki, dwóch oczek łańcuszka i w to drugie oczko wykonamy sześć półsłupków. Jeśli ktoś woli wykonać magiczne kółeczko, to wtedy wykonujemy magiczne kółeczko i sześć półsłupków. Ja z tej włóczki wolę wykonać dwa oczka i w to drugie oczko wtedy odpowiednią ilość półsłupków. I tak w porządku pierwszym mamy sześć oczek. Rządek drugi będzie to sześć zwiększeń, czyli w każde oczko wykonujemy po dwa półsłupki. I tak z sześciu oczek będziemy mieć dwanaście.
Mamy gotowy rządek drugi, gdzie, tak jak wspominałam, mamy dwanaście oczek. Rządek trzeci będzie to zwiększenie do osiemnastu oczek i tu będziemy zwiększać w co drugim oczku, czyli w jednym oczku robimy półsłupek, w następnym zwiększamy, czyli wykonujemy dwa półsłupki. I tak do osiemnastu, czyli półsłupek i dwa półsłupki. Półsłupek, dwa półsłupki w jednym oczku. I tak jeszcze trzykrotnie. Mamy osiemnaście oczek po rzędzie trzecim. Rządek czwarty będzie to zwiększenie do dwudziestu czterech oczek, czyli wykonujemy w dwa pierwsze oczka po półsłupku i w kolejnym oczku zwiększamy, czyli robimy dwa półsłupki w jednym oczku. I tak będziemy powtarzać sześciokrotnie. Dwa półsłupki w dwa kolejne oczka i zwiększenie. Dwa półsłupki i zwiększenie w kolejnym. I tak po czterech rządkach mamy dwadzieścia cztery oczka. Rządek piąty będzie zwiększeniem do trzydziestu. Zatem teraz w trzy kolejne oczka wykonujemy po półsłupku i w czwartym oczku robimy dwa półsłupki, czyli zwiększamy. Trzy półsłupki i w kolejnym zwiększamy. I tak powtarzamy jeszcze czterokrotnie. Mamy trzydzieści oczek na końcu rządka piątego. Teraz trzy kolejne oczka, trzy kolejne rządki, będzie to trzydzieści półsłupków. Zatem wykonujemy trzy okrążenia, wbijając się w każde oczko. Czyli mamy po trzydzieści półsłupków w każdym rzędzie. I po ośmiu rządkach głowa wygląda następująco. W rządku dziewiątym zwiększymy do trzydziestu sześciu, ale zwiększymy tak, żeby zrobić takie fajne, e, policzki. Zatem zaczynamy od ośmiu półsłupków, wbijając się w osiem kolejnych oczek.
W następnych trzech oczkach zrobimy zwiększenia, czyli wykonamy po dwa półsłupki w jednym oczku, dwa półsłupki w drugim i dwa półsłupki w trzecim. I tutaj dzięki temu powstaje nam policzek. Dalej osiem półsłupków, osiem kolejnych oczek. I tutaj w trzy kolejne oczka znów zwiększamy, czyli wykonujemy po dwa półsłupki w oczkach i osiem półsłupków w osiem ostatnich oczek. W porządku dziewiątym mamy teraz trzydzieści sześć oczek. Rządek dziesiąty jest to trzydzieści sześć oczek, czyli w każde kolejne oczko wykonujemy po półsłupku i tak całe okrążenie. Po dziesięciu rzędach nasza głowa prezentuje się następująco. Rządek jedenasty zmniejszymy do trzydziestu i będziemy zmniejszać analogicznie, tak jak zwiększyliśmy, czyli w pierwsze osiem oczek robimy po półsłupku. Teraz wykonamy trzy zmniejszenia. Dalej osiem półsłupków w osiem kolejnych oczek. Znów trzy zmniejszenia. I w osiem następnych oczek osiem półsłupków.
Po jedenastu rządkach głowa wygląda następująco. Teraz kolejne rządki, będzie to już zmniejszanie głowy. Rządek dwunasty zmniejszymy do dwudziestu czterech, czyli w pierwsze trzy oczka wykonujemy po półsłupku i kolejne dwa zmniejszamy. Znów trzy półsłupki i następne zmniejszamy. I tak łącznie powtarzamy sześciokrotnie. Trzy półsłupki i zmniejszenie. I tak po rządku dwunastym mamy dwadzieścia cztery półsłupki. I zobaczcie, tutaj, gdzie wtedy robiliśmy zwiększenie i zmniejszenie, wychodzi nam takie tutaj pogrubienie, czyli taki policzek z jednej i z drugiej strony. Dzięki temu kształt będzie tego pyszczka ładniejszy. Możemy na ten moment włożyć sobie oczka. Oczka wkładamy między siódmym a ósmym rzędem. Ja tutaj oczka mam szesnastomilimetrowe, natomiast jeśli chcecie, chcecie możecie dać yy, mniejsze. Oczka wkładamy między siódmym a ósmym rzędem, tak mniej więcej w odstępie tu czterech czy pięciu oczek. Tak naprawdę musicie zobaczyć, jak tutaj Wam się lepiej one układają. Pamiętajcie właśnie o tych tutaj policzkach, gdzie są zaokrąglenia, by te zaokrąglenia były z przodu. Tu włożyłam raz, dwa, trzy. Tutaj akurat włożyłam między ósmym a dziewiątym rządkiem w odstępie pięciu oczek od siebie. I myślę, że takie włożenie tutaj będzie wystarczające. Rządek trzynasty zmniejszymy do osiemnastu oczek, czyli w dwa kolejne oczka wykonamy po półsłupku i w trzecim oczku i czwartym zrobimy zmniejszenie. Znów dwa półsłupki w dwa kolejne oczka i zmniejszenie w następnym. I tak powtarzamy łącznie sześciokrotnie. I po rządku trzynastym mamy osiemnaście oczek.
Rządek czternasty zmniejszymy do dwunastu. Czyli naprzemiennie będziemy teraz wykonywać półsłupek i zmniejszenie. I tak powtórzymy sześciokrotnie. W jednym oczku zmniejszamy i następne dwa. W jednym oczku mamy półsłupek, a następne dwa zmniejszamy. Mamy dwanaście oczek i tak kończymy rządek czternasty i na tym kończymy również głowę. Teraz bezpośrednio, bez odcinania przechodzimy do ciała. Ciało będzie zdecydowanie mniejsze i mniej rządków do wykonania. I tak, rządek piętnasty zwiększymy z powrotem do osiemnastu. Czyli naprzemiennie będziemy wykonywać półsłupek w jedno oczko i zwiększenie w drugim oczku. Półsłupek w kolejne i zwiększenie, czyli dwa półsłupki w jednym oczku. I tak powtarzamy sześciokrotnie. I nasz aksolotl po piętnastu rządkach prezentuje się następująco. Teraz kolejne pięć rzędów, czyli rządki szesnasty do dwudziestego, będzie to osiemnaście oczek, czyli w każde kolejne oczko wykonujemy po półsłupku. I tak pięć kolejnych rzędów. Po dwudziestu rzędach nasza głowa i ciało wygląda następująco. Tutaj możecie w tym momencie wypełnić sobie trochę tą głowę i tak jak widzicie, zobaczcie tutaj, jak robiliśmy te policzki, dzięki temu tutaj nasza maskotka ma ładniejszy kształt, bardziej uwydatnione te policzki. Teraz będziemy już zmniejszać, więc polecam wypełnianie na bieżąco, ponieważ już ostatnie rządki ogonka będą składały się z czterech, pięciu oczek i będzie ciężko włożyć wypełnienie. Zatem wypełniamy w miarę możliwości na bieżąco. Tak, rządek dwudziesty pierwszy będzie to zmniejszenie do dwunastu. Sześciokrotnie powtarzamy motyw półsłupek w jednym oczku i zmniejszenie w drugim. I tak z osiemnastu oczek otrzymamy dwanaście. Czy półsłupek i zmniejszenie. Mamy gotowy rządek dwudziesty pierwszy. Tak jak mówiłam, teraz już będziemy na bieżąco wypełniać, żeby ten nasz ogonek, te nasze ciało miały odpowiedni kształt.
Teraz zaczynamy ogonek i tak w rządku dwudziestym drugim zmniejszymy do ośmiu. Teraz czterokrotnie powtórzymy ten sam motyw, który mieliśmy w rzędzie dwudziestym pierwszym, czyli półsłupek w jednym oczku i zmniejszenie w drugim. Z tym, że nie powtarzamy sześć razy, a cztery. Półsłupek, zmniejszenie i jeszcze dwukrotnie półsłupek, zmniejszenie, półsłupek i zmniejszenie. I tak zakończyliśmy rządek dwudziesty drugi. Rządek dwudziesty trzeci będzie to zmniejszenie do sześciu oczek. Tu dwukrotnie powtórzymy motyw dwa półsłupki w dwóch kolejnych oczkach i zmniejszenie. Dwa półsłupki w dwóch kolejnych oczkach i zmniejszenie. I tak otrzymaliśmy sześć oczek. Pamiętamy o wypełnianiu na bieżąco. Tu jak widzicie otwór już jest coraz mniejszy, a chcemy, żeby w ogonku też było troszkę wypełnienia. Możemy sobie pomóc tutaj, tak jak ja, szydełkiem, obcinaczkami, nożyczkami. I tutaj mamy troszkę więcej wypełnienia. Rządek dwudziesty czwarty zmniejszymy do pięciu oczek. Tu zaczynamy od zmniejszenia pierwszych dwóch oczek i w cztery kolejne oczka wykonujemy po półsłupku. Rządek dwudziesty piąty to pięć półsłupków, czyli w każde oczko wykonujemy po półsłupku. Mamy gotowy rządek dwudziesty piąty. Teraz mamy ostatni dwudziesty szósty rządek, gdzie zmniejszymy do czterech oczek, czyli dwa pierwsze półsłupki zmniejszamy i w trzy kolejne oczka wykonujemy po półsłupku.
Oczko ścisłe w następnym oczku. Zakańczamy, odcinamy nitkę i ciało naszego aksolotla jest gotowe. Mamy, jak widzicie, wykonaną głowę, ciało i ogonek. Wszystko w jednej części, bez konieczności zszywania. Teraz przejdziemy do e, nóżek. Nóżki, wszystkie cztery będą identyczne. Zaczynamy od pętelki, dwa oczka łańcuszka i sześć półsłupków w to drugie oczko. Bądź inaczej magiczne kółeczko z sześciu półsłupków. I rządek drugi to sześć półsłupków. Czyli w każde kolejne oczko wykonujemy po półsłupku. I tak wygląda rządek drugi. Oczko ścisłe w kolejne oczko. Zostawiamy dłuższą nitkę później do przyszycia. Jeśli będziemy przyszywać tutaj delfinem. Jeśli wolicie przyszywanie inną nitką, to wtedy odcinamy. Tak wygląda nóżka. Robimy cztery takie same. Mamy wykonane już cztery nóżki. Teraz przechodzimy do skrzel. Skrzela będą wyglądały następująco. Tu są tak naprawdę dwa rządki tylko koloru głównego bądź jakiego dowolnego, jaki chcemy. I tutaj jeden rządek koloru białego. Zaczynamy od koloru głównego. Robimy pętelkę, sześć oczek łańcuszka. I wracamy po łańcuszku, wbijamy się w drugie oczko od szydełka, wykonujemy półsłupki. Czyli łącznie tutaj będziemy mieć pięć półsłupków. Teraz dołączymy kolor biały.
Ja wbijam się jeszcze raz w to samo oczko, przeciągam biały kolor przez te dwa, oczko łańcuszka, pół, y, oczko ścisłe w to samo oczko, z którego tutaj wychodzimy, w kolejne oczko półsłupek nawinięty, w kolejnym oczku oczko ścisłe i tak będziemy wykonywać naprzemiennie. W następnym oczku półsłupek nawinięty i w następnym oczku oczko ścisłe. W ostatnim oczku wykonujemy półsłupek nawinięty, oczko ścisłe, dalej w, to samo, w tym samym oczku i jeszcze jeden półsłupek nawinięty, dalej w to ostatnie oczko. Przechodzimy teraz na drugą stronę. W pierwsze oczko robimy oczko ścisłe, dalej półsłupek nawinięty, oczko ścisłe, półsłupek nawinięty w kolejnym oczku i oczko ścisłe w ostatnim. Odcinamy nitki. Tutaj te białej możemy zostawić troszkę więcej, to nią sobie przyszyjemy to skrzele do ciała i nasze skrzela wygląda następująco. Wykonujemy sześć takich. Mamy wykonane już wszystkie sześć skrzel, wykonane już wszystkie nóżki. Zostało nam tylko zszycie wszystkiego razem. Jak zszywamy? Bierzemy naszą główną część maskotki, nóżki przyszywamy tutaj. Zaraz jak się kończy albo zaczyna ogonek, tu może Wam tak pokażę. Rączki przyszywamy tutaj, jak kończy nam się głowa, a zaczyna ciało. Natomiast skrzela przyszywamy po trzy z każdej strony. Tu tak naprawdę konfiguracja dowolna, czy chcemy mieć tutaj niżej te skrzela, czy wyżej, tu w zależności tak naprawdę od Waszego pomysłu. Wyszywamy czarną nitką uśmiech i maskotka będzie gotowa. Po zszyciu wszystkich elementów nasz aksolotl wygląda następująco. Tutaj, tak jak mówiłam, po trzy skrzela na stronę, uśmieszek, łapki, nóżki I nasza maskotka prezentuje się tak. E, gotowy aksolotl ma siedemnaście osiemnaście centymetrów średnicy, e, licząc od ogonka do głowy, w zależności jak mocno zaciskacie nitkę przy szydełkowaniu. Tu mam, zobaczcie, drugą maskotkę i jest troszeczkę większa niż ta, którą wykonałam teraz. Widocznie tutaj luźniej przerabiałam. Jeśli chodzi o te skrzela, które tutaj widzicie na tym drugim, to tutaj zamiast półsłupków nawiniętych wykonałam po trzy słupki w jednym oczku i na początku dziewięć oczek łańcuszka. Więc jeśli chcielibyście e, wykonać właśnie takie, takie większe, to najpierw wykonujemy dziewięć oczek łańcuszka, osiem półsłupków kolorem głównym, a potem naprzemiennie, tak jak tutaj mieliśmy oczko ścisłe i trzy półsłupki w jednym oczku, oczko ścisłe w następnym, trzy półsłupki w następnym i tak dookoła. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje aksolotle. Zapraszam do szydełkowania. Dajcie znać w komentarzach, jakie inne maskotki chcielibyście zobaczyć. Wtedy postaram się je wyszydełkować dla Was, byście mogli stworzyć równie piękne maskotki. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Martyna z Mabicom.